Na pogrzebie Kołaczkowskiej atmosfera była gęsta od niewypowiedzianego bólu i tajemnicy, która zdawała się unosić w powietrzu niczym cień skrywający prawdę. Jej córka, młoda kobieta o bladym obliczu i drżących dłoniach, nagle rozpłakała się w kościele, pogrążając się w rozpaczy tak głębokiej, że niemal zdawało się, iż świat wokół niej przestał istnieć. Łzy spływały po jej policzkach, a każdy jej szloch zdawał się być krzykiem rozdzierającym ciszę, jakby w tych chwilach odsłaniała się część bolesnej historii, której nikt nie odważył się dotknąć na głos. Pogrzeb, zamiast być jedynie ostatnim pożegnaniem, stał się sceną, na której zaczęły pojawiać się niepokojące pytania i cienie niejasności. Wszyscy obecni czuli, że ta tragedia kryje w sobie coś więcej niż tylko żal po stracie. Coś, co zdaje się być ukryte głęboko pod warstwą codziennych pozorów i milczenia. Czy to możliwe, że śmierć Kołaczkowskiej nie była zwykłym przypadkiem? Co takiego wydarzyło się tuż przed jej odejściem, że jej córka zareagowała tak intensywnie? Wśród szeptów i wymuszonych gestów pojawił się też szczegół, który zaskoczył wszystkich. Niewielki, lecz niezwykle niepokojący znak na ciele zmarłej, który lekarze sądowi starali się wyjaśnić. Ten drobny element, który mógłby być kluczem do zrozumienia całej układanki, od razu wzbudził podejrzenia, ale równocześnie zaczął mnożyć kolejne pytania bez odpowiedzi. Kim tak naprawdę była Kołaczkowska i jakie sekrety skrywała za zamkniętymi drzwiami swojego życia? Czy ktoś miał powód, by odebrać jej życie? A może to los zagrał bezlitosną rolę? To, co zaczęło się jako zwykły pogrzeb, powoli przeradzało się w mroczną zagadkę, która miała zmienić wszystko, co sądzono o tej sprawie. Widzowie, przygotujcie się na historię pełną zwrotów akcji, niewyjaśnionych tajemnic i dramatów, które kryją się za fasadą spokojnej społeczności. To dopiero początek, a prawda, którą poznamy, może być bardziej szokująca niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Na pogrzebie, który miał być jedynie chwilą ostatniego pożegnania, pojawił się szokujący zwrot, który zdawał się całkowicie zmieniać obraz sytuacji. W trakcie przemówienia duchownego nagle na ręce zmarłej Kołaczkowskiej dostrzeżono ślady, które nie pasowały do naturalnej śmierci. Drobne, niemal niewidoczne siniaki o nieregularnym kształcie, które były wyraźnie świeże. Nikt nie spodziewał się, że na tym etapie sprawa nabierze takiego dramatyzmu. Obecni na pogrzebie lekarze i policjanci wymienili zaniepokojone spojrzenia, bo znali znaczenie takich znaków w kontekście dochodzenia kryminalnego.
Ciało kobiety zostało już wcześniej przebadane, a raporty mówiły o naturalnych przyczynach, jednak teraz ten drobny szczegół kazał wątpić w wiarygodność oficjalnych wyników. Atmosfera zaczęła gęstnieć, gdy córka Kołaczkowskiej, która dotychczas była jedynie rozdartą żałobniczką, zaczęła zachowywać się coraz bardziej niespokojnie, co zauważyli ci, którzy znali ją dobrze. Jej roztrzęsienie miało podłoże głębsze niż tylko strata matki. W jej oczach pojawiły się cienie strachu, które zdawały się mówić o czymś, co była zmuszona ukrywać przez długi czas. Wieczorem tego samego dnia w domu rodzinnym, do którego wróciła, nastąpiła niespodziewana zmiana. Wśród dokumentów znalezionych przez śledczych pojawiły się listy, których treść ujawniała, że Kołaczkowska od dłuższego czasu była obserwowana i prześladowana przez nieznaną osobę, co miało narastać do punktu, w którym jej życie stało się zagrożone. Listy zawierały groźby i sugestie o zemście, jednak nikt wcześniej nie potraktował ich poważnie. Wiele osób z otoczenia kobiety miało swoje tajemnice i powody do milczenia, a teraz zaczęło się wyłaniać, że nie wszystkie relacje były tak szczere, jak początkowo się wydawało. Śledztwo ujawniło, że w ostatnich dniach przed śmiercią Kołaczkowska miała spotkania z kilkoma osobami, które nie zostały do końca wyjaśnione. Jedna z nich była szczególnie niepokojąca. Postać z przeszłości, która miała motywy, by wyrządzić jej krzywdę, a mimo to jej udział w wydarzeniach pozostał w cieniu. Ta osoba nagle zniknęła z pola widzenia, unikając kontaktu z policją, co wzbudziło podejrzenia o celowe tuszowanie faktów. Co więcej, znalezione na miejscu zdarzenia dowody wskazywały na próbę zatarcia śladów, co jeszcze bardziej komplikowało obraz wydarzeń i świadczyło o tym, że sprawcy byli świadomi konsekwencji swoich czynów i przygotowani na ukrywanie prawdy. Analiza kryminalistyczna ujawniła także niezgodności w zeznaniach świadków, którzy zdawali się mówić różne wersje tego samego zdarzenia, a ich sprzeczności sugerowały manipulacje i zastraszanie. W trakcie śledztwa pojawił się też fakt, że Kołaczkowska miała w ostatnim czasie spore długi i konflikty finansowe, które mogły stanowić motywację dla osób zainteresowanych jej eliminacją. Jednak najbardziej przerażające były informacje o tajemniczym spotkaniu, które miało miejsce tuż przed jej śmiercią, a o którym nikt wcześniej nie wiedział. Wydarzenie to mogło być kluczem do rozwikłania zagadki, ale zostało celowo ukryte, a wszyscy obecni na nim zniknęli z życia kobiety i jej rodziny. Ta wielowarstwowa sieć sekretów i niedopowiedzeń powoli odsłaniała brutalną prawdę, którą ciężko było zaakceptować, a każdy nowy fakt zdawał się wprowadzać więcej chaosu niż odpowiedzi.
Córka Kołaczkowskiej, rozdarta między żalem a chęcią poznania prawdy, znalazła się na rozdrożu, gdzie emocje mieszały się z niepewnością i rosnącą świadomością, że to, co wydawało się prostą tragedią, w rzeczywistości jest początkiem mrocznej historii pełnej zdrad i niebezpieczeństw. To nie był zwykły pogrzeb, to był moment, w którym zaczęła się prawdziwa walka o odkrycie ukrytych sekretów i ujawnienie tego, co do tej pory było chronione cieniem milczenia. Każdy krok naprzód w śledztwie odsłaniał nowe warstwy manipulacji, a napięcie rosło do granic możliwości, bo prawda okazała się być znacznie bardziej skomplikowana i szokująca, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Wszystko wskazywało na to, że nikt nie był bezpieczny, a każda informacja mogła zmienić bieg wydarzeń, co trzymało wszystkich w nieustannym napięciu i gotowości do konfrontacji z tym, co miało dopiero wyjść na światło dzienne. W miarę jak śledztwo zagłębiało się w mroczne zakamarki życia Kołaczkowskiej, na światło dzienne wychodziły kolejne, coraz bardziej szokujące fakty, które zburzyły dotychczasowy obraz spokojnej kobiety i jej rodziny. Okazało się, że Kołaczkowska prowadziła podwójne życie, a jej tajemnice sięgały znacznie głębiej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Wśród jej prywatnych rzeczy znaleziono notatnik z zapiskami, które wskazywały na konflikty z wpływowymi osobami w mieście, sprawy, które mogły zagrażać nie tylko jej bezpieczeństwu, ale też destabilizować lokalne układy władzy. Szczególnie jedno zdanie niedbale zapisane na ostatniej stronie wywołało falę spekulacji: nie mogę dłużej ufać nikomu, nawet tym, którzy przysięgali chronić. Ten fragment sugerował, że Kołaczkowska była świadoma zbliżającego się niebezpieczeństwa i czuła się osamotniona w walce o prawdę. Kolejnym zaskoczeniem było odkrycie tajemniczego telefonu komórkowego, którego nigdy wcześniej nie ujawniono rodzinie ani przyjaciołom. Z urządzenia pochodziły wiadomości, które wskazywały na napięte rozmowy z osobą o inicjałach M. Ktoś, kto wydawał się mieć wpływ na to, co działo się wokół niej. Treść wiadomości była pełna wymówek, groźb i próśb o spotkanie, które nigdy się nie odbyło. Telefon stał się kluczowym dowodem w śledztwie, ale mimo prób odzyskania wszystkich danych, wiele informacji zdawało się być usuniętych lub ukrytych przez specjalne zabezpieczenia. Eksperci od cyberbezpieczeństwa określili to jako celową próbę zaciemnienia śladów, co tylko pogłębiło podejrzenia o czyjś udział w tym dramatycznym zakończeniu życia Kołaczkowskiej. Jednocześnie świadkowie zaczęli ujawniać coraz więcej sprzecznych zeznań.
Najbliżsi przyjaciele kobiety milczeli lub zbywali pytania, a niektórzy z nich nagle wyjechali z miasta, co wzbudziło podejrzenia, że ktoś mógł ich zastraszyć lub przekupić. Jeden z sąsiadów przyznał się potajemnie, że w noc poprzedzającą śmierć Kołaczkowskiej widział w pobliżu jej domu nieznaną postać, która wydawała się obserwować okolice i zachowywała się bardzo nerwowo. To spotkanie nigdy nie zostało zgłoszone na policję, a sąsiad bał się konsekwencji ujawnienia swojego świadectwa. W trakcie dalszych badań odkryto, że na krótko przed śmiercią kobieta zmieniła swoje testamentowe dyspozycje, przekazując niemal cały majątek na fundację, która miała zajmować się pomocą ofiarom przemocy domowej. Ta decyzja, tak nagła i radykalna, postawiła pod znakiem zapytania relacje rodzinne i wskazywała na możliwą motywację do zbrodni ze strony bliskich osób, które mogły poczuć się zagrożone. Co jeszcze bardziej zdumiewające, znaleziono ślady rozmów telefonicznych, które miały miejsce tuż po oficjalnej godzinie śmierci Kołaczkowskiej. Oznaczało to, że ktoś posługiwał się jej telefonem lub podszywał się pod nią, aby zmylić śledczych. Ten fakt wprowadził chaos w ustalenia i zasiało głębokie wątpliwości co do przebiegu wydarzeń. W miarę jak coraz więcej szczegółów wychodziło na jaw, okazało się, że Kołaczkowska prowadziła własne dochodzenie, próbując rozpracować siatkę powiązań, które mogły ją doprowadzić do niebezpieczeństwa. Jej notatki zawierały nazwiska i daty spotkań z osobami, które mogły mieć interes w jej zniknięciu. To wszystko wskazywało, że jej śmierć nie była przypadkowa, a zaplanowanym działaniem osób z najbliższego otoczenia. Emocje sięgały zenitu, a każdy dzień przynosił nowe, niepokojące odkrycia. Ta historia, pełna tajemnic i niedopowiedzeń, zataczała coraz szersze kręgi, wciągając w swoje macki kolejne osoby i zmuszając wszystkich do konfrontacji z prawdą, która okazała się bardziej przerażająca, niż można było sobie wyobrazić. To był dopiero początek serii zdarzeń, które miały wstrząsnąć całą społecznością i odsłonić mroczne sekrety skrywane w miarę jak noc zapadała nad miastem. Atmosfera gęstniała niczym ciężka mgła, która nie pozwalała nikomu odetchnąć swobodnie. W domu Kołaczkowskiej, który jeszcze do niedawna tętnił życiem, teraz panowała cisza pełna niepokoju i niewypowiedzianych słów. Córka zmarłej, mimo całego swojego bólu, zaczęła odkrywać fragmenty układanki, które jeszcze bardziej pogrążały ją w chaosie emocji. Znalazła schowany w sekretnym miejscu klucz, który otworzył stare pudło z dokumentami. Tam były rachunki, faktury i korespondencja, które rzucały nowe światło na prawdziwe relacje rodzinne i biznesowe matki. Okazało się, że Kołaczkowska była zamieszana w sprawy finansowe znacznie bardziej skomplikowane, niż ktokolwiek przypuszczał.
Ogromne sumy przepływały przez jej konta, a część z nich była niewyjaśniona lub powiązana z tajemniczymi inwestycjami. Co więcej, dokumenty zawierały nazwiska osób, które do tej pory nie były brane pod uwagę przez śledczych, ludzi z zewnątrz, ale mających realny wpływ na życie Kołaczkowskiej i jej rodziny. Jednocześnie w małym pokoju monitoringu, który Kołaczkowska prowadziła w domu, znaleziono nagrania z kilku ostatnich dni. Obraz na taśmach pokazywał nie tylko codzienne życie kobiety, ale również osoby, które odwiedzały jej dom o nietypowych porach. Niektóre z nich pojawiały się w towarzystwie, które budziło poważne obawy. Szczególnie jedno nagranie zatrzymało uwagę śledczych. Kobieta wyraźnie zdenerwowana, rozmawiająca z kimś przez telefon, wspominała o zdradzie i ostatniej szansie, co sugerowało, że walka o prawdę była coraz bardziej zacięta, a zagrożenie realne. Z każdą kolejną minutą tych nagrań rysował się obraz kobiety, która była uwięziona w pułapce własnych sekretów i konfliktów, walczącej z niewidzialnym wrogiem, który powoli zaciskał na niej pętlę. W tle tej dramatycznej historii pojawiła się również postać dawnego partnera Kołaczkowskiej, który nagle zaczął unikać kontaktu z rodziną i służbami. Jego nagłe wycofanie się wywołało falę spekulacji. Czy to on stał za niektórymi z tych mrocznych wydarzeń? Czy jego przeszłość kryła tajemnice, które mogły kosztować kobietę życie? Dochodzenie wykazało, że miał on powiązania z podejrzanymi środowiskami, które były znane z brutalnych metod i braku skrupułów. Zaczęły się pojawiać także informacje o groźbach, które miały być kierowane wobec Kołaczkowskiej, a które w ostatnich tygodniach miały się nasilić. W tym samym czasie policja odkryła, że ktoś próbował zniszczyć kluczowe dowody. Ślady pobytu na miejscu zbrodni zostały starannie wymazane, a nagrania z monitoringu w mieście w dniu śmierci kobiety były niekompletne. Ktoś celowo sabotował śledztwo, próbując zakryć prawdę i zmylić tropy. Ten fakt wprowadził jeszcze większe napięcie, a wszyscy zaangażowani czuli, że stoją w obliczu potężnej siły, która nie cofnie się przed niczym, aby utrzymać swoje tajemnice. Córka Kołaczkowskiej, choć rozbita i zmęczona, zaczęła sama podejmować kroki, by odkryć prawdę. Wiedziała, że nie może polegać na nikim z otoczenia, więc zaczęła zbierać informacje na własną rękę, dotykając coraz bardziej niebezpiecznych spraw i ludzi. Każde nowe odkrycie przybliżało ją do prawdy, ale jednocześnie narażało na ryzyko, bo ktoś wyraźnie nie chciał, by ta historia wyszła na jaw. W tej chwili wszystko zdawało się być tylko początkiem.
Początkiem dramatu, który miał wywrócić życie wielu osób do góry nogami i odsłonić prawdę, która wstrząśnie nie tylko rodziną Kołaczkowskich, ale całą społecznością. Każdy krok prowadził do nowych tajemnic, a napięcie sięgało zenitu, bo z każdą chwilą rosło przekonanie, że za tą śmiercią kryje się coś znacznie większego, niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. W końcowych chwilach tej historii, która zdawała się być utknięta w bezkresnym labiryncie tajemnic, uczucia bólu i rozpaczy sięgnęły zenitu. Córka Kołaczkowskiej, która przez cały czas nosiła ciężar nie tylko po stracie matki, ale i niesprawiedliwości, stała się symbolem walki z mrokiem, który otoczył jej rodzinę. Każda łza, którą wylała podczas pogrzebu, była echem niewypowiedzianych słów, a każdy jej drżący oddech świadczył o wewnętrznej burzy, która nigdy nie miała się uspokoić. Społeczność, która jeszcze niedawno widziała Kołaczkowską jako cichą i pokorną kobietę, teraz zaczęła dostrzegać, jak bardzo została skrzywdzona i osamotniona. Wspólne milczenie, które długo ukrywało prawdę, zostało przerwane przez falę żalu i gniewu, które rozlały się pośród ludzi. Tajemnice, które przez lata były chowane pod dywan, w końcu zaczęły wypływać na powierzchnię, odsłaniając brutalną rzeczywistość. Córka, choć pogrążona w smutku, znalazła w sobie siłę, by kontynuować śledztwo i walczyć o sprawiedliwość dla matki. Wiedziała, że prawda, choć bolesna, musi zostać ujawniona, by pamięć o Kołaczkowskiej mogła w końcu zaznać spokoju. Z każdym dniem jej determinacja rosła, a serce, choć rozdarte, biło mocniej niż kiedykolwiek wcześniej. Ta smutna historia nie kończy się tylko na tragedii, to opowieść o odwadze, o poszukiwaniu światła w najciemniejszych momentach i o wierze, że nawet wśród największego cierpienia można znaleźć siłę, by zmienić los. Wspomnienie Kołaczkowskiej pozostanie na zawsze żywe, a jej historia będzie przestrogą i inspiracją dla tych, którzy pragną prawdy i sprawiedliwości. W tej ciszy, która nastała po burzy, gdzieś między łzami i wspomnieniami, zaczyna rodzić się nadzieja, że żaden sekret nie pozostanie ukryty na zawsze, a miłość i pamięć mają moc przezwyciężyć nawet najgłębszy ból. Ta historia Kołaczkowskiej to nie tylko smutna opowieść o tragicznej stracie i niewyjaśnionych okolicznościach jej śmierci, ale także głęboka refleksja nad ludzką naturą, tajemnicami skrywanymi pod powierzchnią codziennego życia oraz o cenie, jaką płacimy za dążenie do prawdy i sprawiedliwości. Widzieliśmy, jak ból rozdziera serca bliskich, jak rozpacz miesza się z niedowierzaniem, a jednocześnie jak wśród mroku rodzi się determinacja, by nie pozwolić, by prawda została zakopana pod warstwą milczenia i fałszu. Ta historia pokazuje, jak krucha jest granica między tym, co znane, a tym, co ukryte, między bezpieczeństwem a niebezpieczeństwem, między zaufaniem a zdradą.
Kołaczkowska nie była jedynie ofiarą losu. Była kobietą, która nosiła w sobie ciężar sekretów, które ostatecznie doprowadziły do tragedii, ale także osobą, której walka o sprawiedliwość staje się inspiracją dla innych. Wspólnie z jej córką, która mimo cierpienia i żalu nie poddała się, odkrywaliśmy kolejne warstwy tej skomplikowanej historii, pełnej zwrotów akcji, sprzecznych świadectw i zagadkowych śladów. Każdy dzień przynosił nowe dowody i wyzwania, a napięcie rosło, bo prawda okazywała się być bardziej skomplikowana, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Ta opowieść to także przestroga, przypomnienie, że za każdym zamkniętym drzwiami może kryć się inny świat pełen konfliktów, strachu i tajemnic, które mogą zniszczyć życie wielu ludzi. Jeśli ta historia poruszyła cię tak samo mocno jak nas i chcesz być świadkiem kolejnych prawdziwych opowieści, które wstrząsają, zmuszają do myślenia i otwierają oczy na świat pełen niewyjaśnionych zdarzeń, zapraszam cię do subskrybowania naszego kanału. Tu znajdziesz więcej materiałów, które odsłaniają mroczne sekrety, zagłębiają się w ludzkie dramaty i pokazują, że prawda często jest bardziej niezwykła niż fikcja. Nie przegap żadnego odcinka. Dzięki subskrypcji będziesz na bieżąco z najbardziej fascynującymi i poruszającymi historiami, które zmieniają sposób, w jaki patrzymy na świat. Dziękujemy, że jesteś z nami, że wspólnie odkrywamy to, co ukryte i niewypowiedziane. Twoje wsparcie i obecność są dla nas niezwykle ważne. To dzięki Tobie możemy kontynuować tę misję, by nieść światło tam, gdzie panuje mrok i dzielić się prawdą, która nie zawsze jest łatwa, ale zawsze wartościowa. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Razem przejdziemy przez kolejne zagadki i tajemnice, które czekają na odkrycie.